Zrodziły się w czasie Powstania Wielkopolskiego. Po zakończeniu powstania te pułki zostały włączone do Wojska Polskiego pod naczelnego dowódcę, pana marszałka, i zmieniły trochę nazwę, tak jak na przykład powstał w czasie powstania drugi pułk ułanów, po wkroczeniu do Bydgoszczy przyjął numer szesnaście. Właśnie ułani szesnastego pułku wkraczali dwudziestego drugiego stycznia do Bydgoszczy. Inne pułki, siódmy, ósmy piechoty zostały przemianowane na sześćdziesiąty pierwszy, sześćdziesiąty drugi. No i ten pułk artylerii najpierw był nazywany jako artyleria polowa, a tutaj później jako piętnasty P A L. Ledwo zadomowili się w garnizonie Bydgoszcz, wybuchła wojna polsko-bolszewicka i wszyscy, wszystkie te cztery pułki właśnie wyruszyły na wojnę. szesnasty Pułk Ułanów tutaj w tereny właśnie obecnej Litwy, Lida, Szczurowice, tam stoczyli bój i odtąd właśnie dzień tej bitwy był świętem pułkowym. Reszta pułków tak samo, sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty pierwszy brali udział w wyprawie kijowskiej. Również piętnasty P A L walczył w obronie Warszawy w dwudziestym roku. Po zakończeniu wojny powrócili do Bydgoszczy i rozpoczęła się taka praca szkoleniowa.
Bydgoskie pułki o rodowodzie Powstania Wielkopolskiego. Gdzieś tam po środku widzę jeszcze pięćdziesiąty dziewiąty Pułk Strzelców Wielkopolskich, który dwudziestego stycznia jako pierwszy, jego pododdziały jako pierwsze wkraczały do Bydgoszczy. dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. On nawet dostał miano Pułku Bydgoskiego, ale on nigdy nie był związany bezpośrednio z Bydgoszczą, oprócz tych wydarzeń. On miał jakby swój podstawowe miejsce dyslokacji, to było Gniezno, później Leszno Wielkopolskie, ale to także no, pułk o jakby konotacjach bydgoskich.
Gdy szedłem raz sam jeden siedział noc, stał oparty wielkopolski strzelec nam. Młody strzelcze, powiedz nam, co robisz tu tak późny czas? Ja stoję dla ojczyzny mej, ojczyzna moja żyć. Ty młody strzelcze, powiedz nam, co robisz tak późny czas? Ja stoję dla ojczyzny mej, ojczyzna moja żyć.